Różaniec z domu matki. Audycja Jasnogórskiej Rodziny Różańcowej. Zaprasza ojciec Marian Waligóra.
Drodzy słuchacze Radia Jasna Góra, bardzo serdecznie pozdrawiam Was w naszej kolejnej audycji cotygodniowej Różaniec z Domu Matki. Rozważamy, przyglądamy się litanii loretańskiej w miesiącu maju. Tą litanią wielu z nas kończy swój codzienny różaniec, a myślę, że przynajmniej w miesiącu maju na pewno kończymy nasz codzienny różaniec, jeśli nie możemy być na nabożeństwie majowym. Rozważamy nowe tytuły Matki Najświętszej wpisane do litanii loretańskiej przez papieża Franciszka. Dziś przyjrzymy się wezwaniu pociecho migrantów. To trzecie z nowych wezwań litanii loretańskiej, które papież Franciszek dodał, jak wspomniałem, w dwa tysiące dwudziestym roku. Tydzień temu rozważaliśmy jeszcze oprócz tego wezwanie Matko Miłosierdzia, które zostało wprowadzone w polskiej litanii do rozważania, do modlitwy w dwa tysiące czternastym roku. Oczywiście wielu połączy ten fakt wezwania pociecho migrantów z kryzysem migracyjnym, który silnie dotyka Europę i świat. I oczywiście słusznie, ale jak łatwo się domyśleć, Maryja jest szczególną orędowniczką i pocieszycielką migrantów nie od dziś. Przecież sięgając do Ewangelii, szczególnie Mateuszowej, pamiętamy, że w nocy po wizycie mędrców Anioł Pański ukazał się we śnie Józefowi i kazał mu wziąć ze sobą Maryję i dzieciątko Jezus i uciekać do Egiptu, emigrować, ponieważ Herod planował dokonać rzezi małych chłopców w Betlejem. Co zrobił wtedy Józef? Posłusznie wstał, wziął w nocy dziecię i jego matkę i udał się do Egiptu. Tam pozostał aż do śmierci Heroda, czyli przez kilka lat. To czytamy, o tym czytamy w Ewangelii Mateuszowej w drugim rozdziale. W życiu świętej rodziny był taki dzień, w którym musieli uciekać z rodzinnego Nazaretu. Był więc taki dzień w życiu świętej rodziny, gdy na chwilę zawalił im się cały świat. Wszystkie plany runęły w gruzach i trzeba było uciekać w nieznane. Pewnie idąc pospiesznie drogą prowadzącą do Egiptu nie wiedzieli, kiedy przyjdzie im wrócić. Pewnie w duszy modlili się, by Bóg zatroszczył się o nich, a przede wszystkim o syna. Dlaczego Maryja nazywana jest pociechą migrantów?
Jak w tym całym trudzie usłyszeć, że Maryja jest pociechą migrantów? Czy jest ich pociechą, bo zna to z własnego życia? Pewnie tak, ale też nie bez znaczenia było w Maryi jej zakorzenie całym sercem w Bogu. Ona może być pociechą wszystkich zmagających się z trudami migracji, ponieważ ona doskonale wiedziała, co znaczy mieć dom w Bogu. Ona w Panu miała ostoję, mimo burz, mimo szalejących zmagań i przeciwnych wiatrów dokoła. Ona w pokorze, znosząc ucieczkę do Egiptu, ufała Panu, że nawet na tym wygnaniu jest jej blisko. Co więcej, wiedziała, że prawdziwym wygnaniem jest życie bez Boga, bez Niego. Maria jest Matką Boga, czyli jedynego domu, w którym naprawdę możemy poczuć się bezpiecznie i doświadczyć miłości, której nie tamują żadne granice administracyjne ani ludzka nienawiść. Jest pociechą tych, którzy przez bezdomność, przez odrzucenie, osamotnienie błądzą w swoim życiu. Jest pociechą tych, którzy doświadczają trudu, odrzucenia, bo sama przeżyła te trudne chwile. Zawierzajmy Maryi nie tylko samych siebie, ale właśnie ludzi, którzy są naprawdę w trudnej sytuacji życiowej. Pociecho migrantów, módl się za nami.
Dzisiejszy sobotni dzień jest przygotowaniem człowieka wierzącego do jakże ważnej uroczystości, do jutrzejszej niedzieli Najświętszej Trójcy. Jak wiemy, po upamiętnieniu wszystkich tajemnic naszej wiary, począwszy od Bożego Narodzenia Jezusa Chrystusa w Betlejem, liturgia Kościoła Świętego przedkłada nam centralną tajemnicę naszej wiary, Najświętszą Trójcę, źródło wszystkich darów i łask, łask wszystkich związanych z tajemnicą życia Boga. Tajemnica ta jest takim punktem wyjściowym każdej prawdy objawionej, głębią, głębią naszej wiary, którą tą tajemnicę objawił ludzkości dopiero Pan nasz Jezus Chrystus. Tak nas naucza Kościół Święty.
Szczęście obcowania Trójcy Przenajświętszej z nami mamy w każdej Komunii Świętej, kiedy Chrystus przychodzi do naszego serca, do naszej duszy. Do tego szczęścia prowadzi nas również każda modlitwa, a może szczególnie modlitwa różańcowa, gdyż to nasza mateńka czuwa wtedy nad nami, kiedy idziemy tą drogą różańcową. Choć mamy tego świadomość, to warto i należy o tym przypominać, rozmawiać, bo nasz świat, europejski świat, zapomniał o tym lub spłyca te wszystkie zagadnienia, a szczególnie kulminację naszej wiary. Jutro również tak się składa, że w kalendarzu naszym obchodzimy Dzień Matki, Matki Ziemskiej. I dotykamy w tym dniu jakże bardzo ważnej tajemnicy. Dotykamy przecież imienia Matka, odmienianego przez wszystkie przypadki. Dobrze wiemy, kiedy mówimy mamo, mamusiu, mateńko. I dobrze wiemy, że te słowa są z nami od dzieciństwa. I dobrze wiemy, że nie byłoby nas na tej ziemi bez tej matki, bez takiego planu Boga, planu naturalnego Boga. I może to jest dla wielu z nas tak zwana prawda oczywista, ale jednocześnie w starzejącej się Europie wzrasta tendencja, a nawet choroba zmierzająca do eliminacji życia, szczególnie życia poczętego, w prawie dowolny sposób. W imię najbardziej pokrzywdzonych, w imię tych, którzy umierają w ciszy, o których już potem nikt nie mówi, a którzy nie mogą się bronić. Mówimy te słowa do Matki Najświętszej i zanosimy je w maju, aby uratowała naszą ojczyznę, pomogła nam. A przecież nie negujemy różnych problemów z tym związanych. Dlatego jeszcze raz mówiąc, kiedy będziemy modlić się naszą litanią loretańską, pamiętajmy, że jest tam takie zawołanie: Matko dobrej rady, módl się za nami. Prosimy o to Cię, Matko. Doradź tym, którzy będą o tym decydować, o upamiętanie ich umysłów i serc. Ty dobrze wiesz, co to znaczy macierzyństwo, bo nosiłaś naszego Pana Jezusa Chrystusa pod swoim sercem. Dlatego zanosimy to wszystko do Ciebie i prosimy o wszystkie łaski przez Różaniec Święty, idąc tą naszą drogą.
Mateńko z Jasnej Góry, nie pozwól naszemu narodowi zejść z Twojej drogi, z drogi świętości życia. Módl się za nami, Matko Najświętsza.
Różańcowe świadectwa.
Teresa Krajewska z Kutna Łąkoszyn. Mamy róże różańcowe w kościele i codziennie przychodzimy mówić przed mszą zawsze. Indywidualnie też. Wszystko zmienia. To jednak różaniec daje siłę. No i jakoś tak prowadzi, wszystko rozwiązuje problemy różne. Człowiek się na różańcu pomodli, to czuje się inaczej, lżej. Tak jakby Matka Boska pomagała.
Krystyna. Teraz odmawiam codziennie dziesiątek ze względu na adopcję dziecka poczętego. O zdrowie, o potrzebne łaski, jak to w życiu potrzebne jest i bardzo pomaga i uspokaja i jestem szczęśliwa, jak się modlę.
Chwalcie łąki umajone, góry, doliny zielone. Chwalcie cieniste kaliki, źródła i kręte strumyki. Chwalcie cieniste kaliki, źródła i kręte strumyki. Co i gras Boża falami, w powietrzu buja skrzydłami. Chwalcie z nami Panią świata, niech nasza wieje sława. Chwalcie z nami Panią świata, niech nasza wieje sława.
Bardzo dziękuję za kolejne spotkanie w naszych cotygodniowych audycjach. Zachęcam do trwania na modlitwie różańcowej, do łączenia się z naszą wspólnotą Jasnogórskiej Rodziny Różańcowej poprzez codzienny dziesiątek różańca. Można też korzystać z naszych mediów społecznościowych, Twitter, Facebook, ale też i na kanale YouTube możemy odsłuchać naszych codziennych rozważań do dziesiątka różańca. Zachęcam. Oczywiście też zachęcam do zaglądania na naszą stronę internetową j r r kropka jasnagora kropka p l i do odwiedzania też naszego sekretariatu, który jest na Jasnej Górze, bardzo blisko Radia Jasna Góra. Bóg zapłać wszystkim za spotkanie, pani redaktor, panu Piotrowi i wam, drodzy słuchacze. Szczęść Boże.
Różaniec z domu Matki. Audycja Jasnogórskiej Rodziny Różańcowej.